Już za chwilę. Dwóch debili. Czemu oni tyle zadają? Kurde no! Chwila, bo nam mechy padają! Nawalaj, nawalaj. Czy tam jest Kerfuś? Ale cię gonią! O, na przykład ten, na przykład ten. Będzie kończyło Starbound.
Aż ci kota uspałem. Holy shit. Holy shit. Big Ape is all sing. Masz questy, ja mam flashbacki. Friendly fire on.
Ostatni boss pokonany, ale to jeszcze nie koniec.
Z nogą nam to naprawia swoją.
O, Fred Low. Ale L. Let's go! Po prostu było śmieszne, dobra.
Tank battle czy co?
Co to jest za mob?
Holy shit.
Koniec! Koniec! To jest! Okrążyliśmy to!
O!
This shit is fire. A! Skull emoji, ej. Powalony, nie? O nie, o nie. A!
O!
Czy im się uda? W sumie to już wygraliśmy, więc... Hmm. Przeglądałem pomiędzy sesjami wszystkie misje, jakie są w tej grze i mamy cały jeden branch misji niezrobiony, którym chcę się zaraz zająć. Masz plating? Armor plating? Ale ten drill jest dobry do, do trzymania tych przeciwników z dala od ciebie. Co jest? A! Uważaj! A! <laughs> Ale debil! Co za gówno? Przyszedłem i tu jest piętnaście pikseli tylko. Ale jest cicho, jak wyjdziesz z tego. Fun fact? W kosmosie chyba nie ma dźwięku. Będę pierwszy! A. <laughs> Aha, to trzeba włączyć. Venturer Mech Body. Okej, mam. Dobra, idę na jakąś extreme planetę przetestować, jak działa ten body. Albo nie, idę na cold. Dobra, tylko proszę nie śmiej się z mojego mecha, okej? Wiem, że wygląda jak jajo. <laughs>
Jajko. Bardzo duże jajko.
Dała! To nic nie robi! Tak czy siak dostałem po dupie. Oni dalej dużo zadają. O, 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 no! To tych trzech zielonych cię goniło? <laughs>
Tak.
Żyję. Dobra, wiesz co, ja bym się tymczasowo poddał, jeżeli chodzi o mechy. I idę na outpost. Po co idę na outpost? Zobaczyć, czy to coś tam jest, ale oprócz tego jest. Chodź do mnie. Peacekeeper. Becoming a peacekeeper. No i odebraliśmy questa, teraz zielonego pojęcia nie mam, co, co mam robić, bo nigdy tego nie robiłem. A skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest peace, Peacekeeper? If you think you have what it takes, come to our space... Come into... If you think... If me and your mom, if you think you have what it takes to come out into space and meet me at my humble asteroid base. No i skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest twój głupi asteroid base? View quest location. O, znalazłem. <laughs> Aha, pierwszy raz znalazłem przycisk, który dosłownie mi to znajduje. What the fuck? Jajo. Wow, ale masz kurde fajny ten. Yo!
To był experience.
Horneporus Veil dwa.
No to idziemy! Teraz będziemy utrzymywać pokoju.
Ale siłą.
Siłą, siłą, a czym innym. W sumie, ej, ja nie, ja nie wiem, czy my tam nie będziemy one-shotować przez jakiś czas. Jakby to mogliśmy zrobić od razu na początku gry. Tylko że ja jakby w sumie nigdy tego nie robiłem, to nie, <laughs> nie wiem. Search the planet for the target's signature. Your target could be anywhere on this planet, even underground. Explore the planet until we pick up the target's signature. We've picked up the target's signature. <laughs> Aha, okej. <laughs> Będziemy szukać kryminalistów wszędzie, nawet pod ziemią. O, czy to jest to?
Co?
Ciekawe, ciekawe.
Search containers for clues.
No jakiś clue dostałem. Howdy, Peacekeeper. I regret to inform you that I, Captain Ignoble, am no longer residing in this particular residence. Aha, super. Scan for clues. Hmm, pudełko. Hmm.
Search for clues. A tu jest jakiś odcisk.
Corneporos Veil jeden teraz musimy iść.
Okej.
Ciekawe, ciekawe. Na pewno coś innego. Bim down.
Okay. To lecimy.
Search planets for target signature. O, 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 o!
O, Apartheid Captain Ignoble.
Jezu, ale chonker przeciwnik. Idę go rozwalić! Ura!
The road is server down for Captain Noble.
No i złapaliśmy go. <laughs> Dobra, to returnujemy teraz na Peacekeeper Station. O, i teraz mamy...
Rank up.
Teraz mamy wanted ludzi.
Kogo bierzemy?
Ja tego high value chcę wziąć, tego lewy dolny.
Wild Chicago.
Chicago, no <laughs> Chicago, bierzemy Chicago.
No dawaj Chicago.
To idziemy teraz do Canis Stream. Chicago. <laughs> Łapiemy Chicago.
Chicago.
Gdzie jest Chicago? Chicago jest w kolejnym, kurde, Gentle Star. Aha, i mi się fuel skończył, czekaj. A, to ile tego mogę kupić? Tysiąc? Mało. Dwa tysiące. Ty. Gdzie mój fuel zniknął? No to co może na ziemi leżeć? Idę po niego. Nie. Sprzedali mi i nic nie dostałem. Banda złodziei polskich. Criminal Hideout. I teraz zamiast na planetę to lecimy na jakiś ten... Eh, no mechem będziemy musieli lecieć. Ale to jest threat low, więc nie bój się. Threat low to my tutaj będziemy one-shotować. To jest dosłownie jedyna misja z mechem, na której możemy one-shotować. <laughs>
Holy shit! Abandon ship!
A! Ja tam lecę na W. A, jestem!
Czekaj na mnie.
Daniel Paczek, jestem niewidzialny. <laughs> One-shotted. O! Yo! Jak im to rozwalić jakoś? Dobra, dostałem jakąś karteczkę. Wild Chicago to do list. Fire incompetent lackeys, hire better lackeys, proceed to Iota Mayer.
Jota Majer.
Buy a new shirt. Ok, ok. To już na te Iota Mayer lecę. A! <laughs> Prawie odleciałem od mecha. Daniel, musimy być bardzo cicho i bardzo spokojni.
Okej, żyję. <laughs> Ten co kurde rurą na nas idzie. Travel to Rastaban Nest. Już trzeci raz, kiedy gdzieś lecimy. Mam nadzieję, że warto będzie to zrobić. I bim! Uh. Pamiętaj, oni stare kompy mają, nie? Tu na ścianie clue. E, tu jest na ścianie clue. Tu są dwa klusy. Tu jest jeden. Okej.
Jest.
Approach the criminal hideout.
Travel to Rastaban Nest.
No i znowu! To jest już czwarty! Nie wiem.
Apprehend Wild Chicago.
No nie można mu zarzucić, że, że łatwo go znaleźć. O, chyba wiedzą.
Jeszcze mu prąd zmarnujemy, dostanie potężny rachunek.
Let's go! Musimy go zaprehendować. I'm not a criminal.
The fresh clowns will have their revenge.
Tak, clowns, no. Ty już żadnego revenge'a nie będziesz miał, clownie. Wild Chicago captured. Uj, tak każdego mamy robić. Chcecie to robić?
Eee, nie.
<laughs> Decline. <laughs> Ty, to są klauni. Tam ten gościu mówi, że klauni będą mieli swój revenge. No to dobra, niech będą mieli... A! Żyję. No dobra, niech będą mieli ten revenge. <laughs> Daniel.
No.
Fuck this shit, I'm out. <laughs> Co się stanie, jak dolecę na sam koniec tego? Czy ja sobie umrę?
Mm.
Czy ja sobie umrę? Czy co? Czy będę driftował w kosmosie na zawsze? Wow! Wow! Co jest? Uderzyłem młotem i się kręcę.
Mm.
Whee! A ty słyszysz, jak ja śpiewam? O nie, chwila, to coś jest.
Nie.
To jest! Okrążyliśmy to! <laughs> No, jak planeta.
Ty gadasz.
To tak nie powinno działać w kosmosie.
<laughs> Fidget spinner.
<laughs> Fidget spinner mode. Astro Mech Boosters. Mogę lepsze boostery zrobić. Masz te salvaged interface chip? Trochę?
Armor plate. No mam siedem.
Siedem! Ty, masz titanium? Bar? Albo ore?
Nie. A nie, mam szesnaście.
To ja kurde boostera zrobię i zobaczę, jak to działa. Dobra, Daniel, chodź. Zrobię coś śmiesznego na sam sam koniec, nie? Bo ja już zbyt nie widzę jakichś rzeczy, co możemy robić już w tej grze.
Oho. No też nie widzę, też nie widzę sensu.
Threat Extreme. Idziemy w dół. Jesteśmy na najtrudniejszej planecie, znaczy na najtrudniejszym typie galaktyki. Wow!
Mhm.
Ale, ale lecę. Ciekawe, ile nam będą zadawać, nie?
Ja im biję po dwadzieścia pięć.
A! Jakieś siedemset dostałem. To było niemiłe. <laughs> Daniel, robimy to do skutku.
Trzeba tam dolecieć, tak?
<laughs> Tak.
Au, siedemset.
At, at, all, at all costs. Nieważne jak, nieważne kiedy, nieważne gdzie. Trzeba tam dolecieć. Czemu? Bo ja tak powiedziałem.
O!
<laughs> Jak ty będziesz całe agro zbierał, to okej. Okay. Co to jest? Są jakieś minionki.
Holy shit. Holy shit.
A! Dobra, idę stąd. Próbuję znaleźć jeszcze inny. No to było dziwne, to nie był taki standardowy. Ja idę dołem, ty lecisz górą, dobra.
Au, dostałem z laseru za trzysta siedem. O mój Boże.
A!
O mój Boże. O mój Boże.
Ale padłem, ale padłem. Jak te zielone cuśki za tobą latają, to po prostu G G, przegrywasz. Nie dół, nie na dół. Wszystko tylko nie idź na dół, holy shit. Idź stąd, idź stąd. Wybuchłem po prostu. Ja nie wiem, te zielone gówna są najgorsze na świecie. Daniel, dobrze robisz. Ja teraz lecę górą i nic mnie jeszcze nie atakuje.
Nie, nie.
Ty, doleciałem.
Gość. Tak?
Gościu, co ma zoo po prostu. Zwierzątka sobie po prostu ma. One shota dostałem. <laughs> Holy shit, za sto sześćdziesiąt dostałem. Ja mam dwieście dwadzieścia healtha ogólnie, ja za sto sześćdziesiąt dostałem. Siemka, z tej strony edytujący Gaco. Jak mogliście zauważyć, ostatnie trzy odcinki są troszeczkę dziwnie złożone, ponieważ tak bardzo jak chciałbym powiedzieć, że ta gra ma mocny postgame, to w sumie nie ma aż tyle rzeczy do roboty. Moglibyśmy się zająć tymi misjami z peacekeeperami, ale po pierwsze to by było nudne do oglądania, po drugie to by było już nudne dla nas, dla grania i po trzecie wydaje mi się, że tyle starczy tego Starbounda, bo nie ma co na siłę grać. Więc zostawię was jeszcze z naszym podsumowaniem tej serii i no widzimy się w kolejnej.
To co?
<laughs> To co, to tyle?
No to to by było na tyle. Jeśli chyba chodzi o Starbounda.
No, ee, koniec do tej. <laughs> Dobra, wiesz, jak to było z Terrarią? Potrzebujemy jakiegoś motywacyjnego naprawdę słowa albo jakiegoś zdania, co idealnie podsumuje Starbound.
Nie słyszę, co grasz.
A.